Radny miasta Olsztyna Mirosław Arczak przy poparciu Komitetu Wspólny Olsztyn zarekomendował w drugiej turze wyborów samorządowych Roberta Szewczyka na stanowisko prezydenta miasta. Powodem takiej decyzji jest szereg podobieństw w programie wyborczym.
Wymienię te najważniejsze. To pilne podniesienie pensji pracowników i instytucji oraz ustalenie systemu rewaloryzacji tych wynagrodzeń. To jak najszybsza techniczna modernizacja olsztyńskich szkół po to, żeby jak najszybciej zaczęły obniżać koszty swojego codziennego technicznego funkcjonowania. To jak najszybsze zajęcie się modernizacją Zatorzanki i olsztyńskich targowisk. To zapewnienie bezpłatnych przejazdów dla uczniów szkół średnich, dla mieszkańców do 18 roku życia. To zaopatrzenie arsenału olsztyńskich drogowców i planistów w tak zwany model ruchu, czyli oprogramowanie, które służy symulowaniu zmian natężenia pojazdów, a więc pozwalałoby nam planować dużo lepiej rozwój sieci drogowej i jej remonty. To zachowanie priorytetu komunikacji tramwajowej na skrzyżowaniach po to, żeby ten sposób komunikacji był jak najsprawniejszy i wciąż atrakcyjny. To brak woli przedłużenia ulicy Mazowieckiego przez Park Kusocińskiego. To wola i gotowość do tego, żeby korzystać z eksperckiej wiedzy i doświadczeń mieszkańców i powoływanie tematycznych, specjalistycznych rad, na przykład Rady do Spraw Zwierząt, Zieleni, Kultury czy Sportu. Mamy też zbieżne kwestie światopoglądowe. To pewność, że gmina powinna kontynuować swój program in vitro. To zapewnienie, że lekarze szpitala miejskiego nie powinni stosować klauzuli sumienia. To wola i gotowość do tego, że prezydent miasta powinien wspierać aspiracje mieszkańców i obejmować patronatem na przykład Marsz Równości.
16 kwietnia pod Wysoką Bramą Mirosław Arczak podkreślił, że ta rekomendacja nie jest zapowiedzią automatycznego sojuszu, a wręcz przeciwnie, będzie to jeszcze uważniejsze weryfikowanie złożonych obietnic.
Sądzimy, że Robert Szewczyk nie jest dla nas idealnym kandydatem. To musi wybrzmieć, ponieważ jako kontrkandydat do niedawna przedstawiałem alternatywne rozwiązania wobec wielu kwestii, ale jako ten niestuprocentowy kandydat i tak będzie prezydentem lepszym, nowocześniej myślącym, nowocześniej działającym, sprawniejszym i naszym zdaniem bardziej sprawnym, sprawczym niż Czesław Małkowski. Dlatego apelujemy do mieszkańców jeszcze raz o udział w drugiej turze i przypominamy nasze niezmienne od wielu lat motto, motto wspólnego Olsztyna. Olsztyn należy do ciebie, Olsztyn zależy od ciebie. Z tym przesłaniem zostawiamy Państwa na drugą turę i rekomendujemy Roberta Szewczyka.
Przypomnijmy, druga tura wyborów samorządowych odbędzie się już w najbliższą niedzielę 21 kwietnia.